Oto przykłady cudownych interwencji Najświętszej Maryi Panny. Poznaj, w jakich okolicznościach Matka Boża ratowała naszych braci, upraszając im nawrócenie i chroniąc od potępienia wiecznego. Przykłady te zebrał doktor Kościoła, święty Alfons Maria Liguori. Przykłady cudownych interwencji Najświętszej Maryi Panny. Książka oraz audiobook do nabycia w księgarni na jej głowie kropka p l. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na Jej głowie prezentuje Katechezy Życia Wewnętrznego. Zaprasza święty Alfons Maria Liguori. Pan Bóg będzie przemawiać do duszy, która z Nim rozmawia. W ogóle, jeżeli chcesz się bardzo przypodobać miłującemu Cię sercu Bożemu, staraj się tak często, jak tylko możesz, przemawiać do Niego bez przerwy i z wszelką możliwą ufnością. A On nie zaniecha również odpowiadać Ci i przemawiać do Ciebie. Wprawdzie nie da Ci słyszeć głosu swego uszyma cielesnymi, ale głos Jego będzie dobrze zrozumiały Twemu sercu. Jednak wtedy tylko, gdy się odsuniesz od obcowania ze stworzeniami, aby przebywać i mówić sam na sam z Bogiem. Pismo powiada: zawiodę ją na pustynię i będę mówił do serca jej. Tak samo świadcza. Bóg będzie przemawiał wówczas do ciebie przez natchnienia, przez oświecenie wewnętrzne, przez szczególne dowody swej miłości, przez łagodne poruszenie twego serca. Da ci pewne oznaki, że ci wszystko przebacza. Przemawiać będzie do ciebie przez to, że ci da zakosztować przedsmaku wiecznego pokoju. Przejmie cię wielką nadzieją nieba, napełni cię wewnętrzną radością. Da ci odczuwać słodycz swej łaski w objęciach swoich i uściskach pełnych miłości. Bóg będzie przemawiał do ciebie słowami miłości, które dobrze rozumieją dusze umiłowane przez Niego, niemiłujące i nie szukające nic prócz Boga.
Prezentowane fragmenty pochodzą z dziełka świętego Alfonsa Marii Liguoriego, zatytułowanego Sposób ustawicznego przebywania z Bogiem. Wersję książkową lub audiobook nabędziesz w księgarni na jej głowie kropka p l.